O! Udało się, naprawiłem. Po dłuższym czasie, ale naprawiłem. Ale nie wiem, czy się opłaca wydawać dziewięć dziewięćdziesiąt na chipsy, jak mam dychę. Kurde. Przepraszam. Ze strony. To jest moja ciocia teraz jedzie. A, wiedziałem, że to moja ciocia. Poznałem po rejestracji w aucie. <laughs> A wy taka policja tu jedzie, a ja tak. Kuźwa, Mustang jedzie. Znaczy, nie chodzi mi teraz o policję, ale serio Mustang jechał czerwony. Dobra, biegnę. Nie chcę im się biegnąć, ale biegnę. Tak, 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 tak. Albo nie, jednak. Pójdziemy sobie do kibla, bo tutaj po tych autach to ja, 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 ja nie chcę, nie? Klapek mi uciekł. Ciekawe przez kogo. Kurde, znowu mi uciekł, no kurde. Ten klapek też jest niemożliwy. Zrobimy teraz słup. Do dupy, a nie słup. Tu, ta, ta, tu, ta, ta, tu, ta, ta. Dobra. Kupimy se... Co w końcu se kupimy? Hmm. Może coś słodkiego, oprócz chipsów. Może jakieś żelki. Jak będą Haribo, to żelki Haribo. <laughs> O, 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 o. O, w dupę. W sumie? Nie strzaskał się. Nie, trochę strzaskał bardziej. I dlatego powiedziałem tacie, kup mi szybkę na telefon. On nie. On też jest taki czasami. Nie. I no, wiecie. Nie chcę mówić na głos, bo jak mój tata wejdzie na mój kanał, będzie po mnie, jak to usłyszy. Jesteśmy przy sklepie. Na razie muszę zrobić cięcie. Więc cięcie. Po cięciu. Małe zakupki, czekajcie, gumy kulki.
A to wziąłem po to, że to wygląda jak te tabletki yy, Henryka nie, Niebezpiecznego, tylko kuźwa ja nie mam gdzie to, to, gdzie to teraz dać, nie? To jest największy problem. Ale idziemy i tak na plackę. Najpierw chyba otworzę żelki, bo żelki, bo ogólnie to są gumy, te gumy i te takie jakby, jakby z Henryka, nie? A ja zrobię z tego Henryka, no. Opa. To kurde. Jest, gumy kulki. Gumy kulki, gumy kulki. Najgorsze kurwy są. No i tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć gum dużych za dwa złote. Czy to się opłacało? Chyba tak. My idziemy do kibla, a nie. Teraz mi się przypomniało. Ale jak będę miał... Mój dziadek ma ten... Taki kij, gdzie się wkłada telefon. Może mi da. Hm. No i do cno. Idziemy do kibla. Znaczy nie do kibla, tylko tu chcę usiąść. To nie jest szkoła. Dup. Kula, siadam tu. Ja jestem bardzo jednej rzeczy ciekaw, nie? A bez case'a?